Witam, witam widzowie fani tego typu. Witam, witam widzowie fani tego typu. Witam, witam. Robię obiad, widzowie fani. Kobra zrobiła już kapuchę z grochem na święta. Więc ja robię obiad, widzowie fani. Witam, witam widzowie fani. Witam. Będę. Chciałem tutaj poruszyć taki e, temat, widzowie fani, bo ile miesiąc temu niecałość, coś takiego. Gościu u mnie na fanpage'u napisał wiadomość, czy mogę od ciebie odkupić prawa autorskie. Od tego zacząć, że to są mało, moje prawa autorskie, które ja nie sprzedaję. Od tego zacząć. Rozbroiło mnie ten gość, który właśnie chciał ode mnie odkupić prawa autorskie. To jest nielegalne, od tego zacznę. Kupienie prawa autorskie. To musi być podpisana umowa, a nie tego na gębie. Ja tą osobę już wyrzuciłem, bo już wiedziałem, że coś jest nie halo, widzowie fani, dlatego mnie to aż zdziwiło tego typu, że chce ode mnie odkupić prawa autorskie. Musi być umowa spisana, a nie tego na gębie mówienie, widzowie fani. No cóż, Ten gamoń myślał, że mnie przekupi. Musi być umowa zawarta pomiędzy tym, który chce ode mnie kupić, ja sprzedaję. Musi być umowa zawarta, a nie na gębę. Prosto i logicznie. Widzowie pani A dwa. To jest prawa autorskie moje, ja nie będę sprzedawał ani nic. Nie ta osoba sobie zrobi sama sobie tam jakieś filmiki, nie filmiki. Proste i logiczne, a nie kupić ode mnie prawa autorskie. Ja już jakby przeczytałem, to aż z tego się troszkę śmiałem, jaki to musi być porobaniec, żeby tak powiedzieć. Aż mnie na chwilę ze śmiechu bym się, wiesz, wiecie, bym się nie wytrzymał. Dlatego zacząć pisać tam. A nie coś takiego, że odkupywać od kogoś. To trzeba być nie wie, ktoś posrany tematem. No ale cóż, jak się mówi, debile nie wiedzą, tak wychodzi. A już mówiłem kiedyś, że to nie jest takie łatwe, jak się mówi widzowie fajnie, że się e, odkupuje prawa autorskie, bo musi być umowa spisana. Legalnie, a nie na twarz. Widzowie fajnie. I tym się różni. Ale cóż, nie będę takich osób uczyć. Jak sami są gam gamonie, to niech będą. Cały czas czekam na te trzy osoby, które zamówiły pozdrowienia, żeby się zgłosiły do nas. Do mnie, żeby się zgłosić na fanpage. Bo później ja nie będę miał czasu, żebym to ogarnął. Jeszcze dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela. Poniedziałek to wątpię w to. Może trochę będę miał czas, ale nie wiem. Od tego zacząć.
Żeby te trzy osoby się do mnie odezwały na mój fanpage. W ogóle dziękuję widzowie fani, że lajkujecie fanpage. Bardzo się z tego cieszę, że coraz lajkowanie coraz więcej, więcej. Już się nie pytacie, czy to jest oficjalne, czy nie. Jak widzicie, że jest oficjalny, tego lajkujecie. Wam, dzięki wam, widzowie fani, pomogliście. No i teraz lajków coraz więcej, więcej idzie. Tego typu. Witam, Fabian, pozdrawiam cię. Jak tam przygotowanie do świąt w ogóle? Święta, święta i po świętach, jak się mówi, widzowie fani. Łobawem tego typu. Cóż, takie życie, jak się mówi, widzowie fani. No i bardzo się cieszę, że ładnie mamy na stronie lajków. Dzięki wam, widzowie fani. I dzięki mojej pomocy też. Tego, tylko zrobię wam, widzowie fani, konkurs. Konkurs zrobię wam, widzowie fani. Jaki będzie, na czym będzie polegał ten konkurs? Daję wam siedemdziesiąt dwie godziny. Jak ktoś dobrą ocenę da, ta osoba dostaje pozdrowienie na free ode mnie. Lub zrobię tu na live. Spiszę sobie, ile osób dobrą ocenę dało, to sobie będę notować i was pozdrowię. A jak osoby, które dadzą y, mniejszą ocenę, czyli jedynkę, to żadnych nie ma pozdrowień. I ten konkurs będzie, daję wam siedemdziesiąt dwie godziny. I przy okazji, wiadomo, lajko, fanpage. Nie to, że tylko ocena tego. Like też się liczy, tego typu. A co na obiad? Taka zupa mam. Już jest przygotowana zupa.
To na to macie siedemdziesiąt dwie godziny na ten konkurs. Jak ktoś da lajka i dobrą ocenę, ta osoba dostaje pozdrowienie ode mnie, tylko będę sobie notować, żeby później się nie mylić, kto y, dobrą ocenę dał, kto złą. Jak to wiadomo, jak ktoś da złą ocenę, nie ma nic. Jest zero. Taki konkurs robię dla was. Świąteczny jeszcze, bo to jest świąteczny konkurs, widzowie fani. To musicie się sprężyć. Dzisiaj jest sobota. Do tego zacząć, to przedłużam, że będziecie wysyłać do znajomych fanpage. W ogóle możecie udostępniać. Tylko pamiętajcie o tym konkursie. Kto dobrą da ocenę, ten dostaje pozdrowienia i lajka, który zalajkuje, automatycznie ta osoba dostaje. Będę tu pisał na kartce i zrobię coś takiego, że po prostu pozdrowię was na live. Odczytam wszystkie osoby, które dały dobrą ocenę i lajka. Ja was tutaj pozdrowię na live. Musicie się śpieszyć, żebyście dostali. Śpieszcie się, śpieszcie się. Tego typu widzowie fani. No dobra, macie na ten czas siedemdziesiąt dwie godziny na ten konkurs. Od teraz ten konkurs jest i zaczynacie. I zobaczymy, ile osób da dobrą cenę i lajka. A ktoś da jedynkę, nie ma nic. Żebyście o tym wiedzieli, widzowie fani, żeby nie było ekscesu, że o, bo coś. Nie. Wyraźnie wam mówię, że jak ktoś dobrą ocenę da i puści lajka, to sobie pozdrowienie, piszę tych osób, którzy dali dobrą cenę i lajka i na live was tu pozdrowię. Na tym polega konkurs. I zobaczymy, ile osób jest z nami. I to się rozstrzygnie wszystko. Widzowie fani. No dobra, ja uciekam, bo zaraz będzie obiad. Trzymajcie się, do usłyszenia i pamiętajcie, pamiętajcie o tym konkursie. Na to macie siedemdziesiąt dwie godziny. Powinniście się cieszyć i zaczynamy. Start!